Halo, cześć, dzień dobry wariaty, jest dzisiaj ze mną Kalol.
No cześć.
Jest dzisiaj ze mną Karol, aka Dealereq i zaczynamy kolejny odcinek Zgadnij co to. Zaczniemy na początek.
Ja nie chcę.
Nie bój się, bądź twardy. <laughs> Na początek zaczniemy od czegoś łatwego, ale ubierz okulary, może ci pomogą.
Dobra, dobra. Sorry.
<laughs> W sumie to jest chyba najłatwiejsze. Dobra, zacznijmy od tego.
Czy jest najsmaczniejsze?
No nie wiem, ja tam nie lubię akurat w sumie. W sumie nie mogę tego pić, bo jestem uczulony.
Nie pocieszasz. Pić. Pić powiedziałeś.
No pić, ale...
To jest mleko w proszku?
Mam ci podać, czy dać ci do buzi?
Wiesz co, podaj.
Tylko nie rozsyp tego.
A gdzie, co?
Czekaj, dam ci na łyżeczce. O, tak.
Okej, nie możesz pić.
Tu masz łyżeczkę.
Czy to jest kakao?
Nie. Nie zgaduj, póki nie daj do buzi.
Ja po prostu wolałbym wiedzieć.
No trzymaj tą łyżeczkę.
Ej, a łyżeczka to jest.
Tak.
A, okej.
<laughs>
Dobrze trzymam tę łyżeczkę?
No i teraz do buzi.
Bardzo się boję. Ta kanapa jest biała, nie?
Nie szkodzi. Tyle razy prana. Wylej patrz.
Wchodzi...
Nie dmuch! Jak będziesz mówić, to zdmuchniesz. O nie.
O fu. Komu?
Kawa? Dobrze! Zgadnął.
Lubię kawę.
Serio? A to nawet nie pachnie.
Ale...
Specjalnie wziąłem rozpuszczalną, bo stwierdziłem, że nie zgadniesz.
Shit.
Chciałem ci dać taką zwykłą kawę, wiesz, mieloną, ale stwierdziłem, że od razu po zapachu się kapniesz.
No nie wiem. Jest gorzkie.
<laughs> Masz ładne zęby teraz.
<laughs> Cześć.
Jadłeś kupę?
Ale śmieszne.
Także jeden punkt dla ciebie. Druga rzecz, to jest zwiększymy teraz trudność.
Ej, dobrze. Ja tylko poprawię, żeby jeszcze bardziej niczego nie widzieć.
Możesz sobie wziąć do ręki sobie sam z pudełeczka, wyciągnąć. Tu masz pudełeczko i sobie...
To jakieś cukiereczki, nie? Nie, to nie są cukiereczki. To jest cebula suszona?
Co?
To jest jabłko?
<laughs> No skosztuj najpierw.
To jest ryba jakaś pewnie, nie.
Nie, na pewno nie ryba.
O nie.
Pęcherz z aligatora? Też nie.
Nie. To smakuje jak te... O nie!
Co? Jak odgryzł taki milimetr. Musisz dać całe, bo nie zgadniesz.
Ej, to jest trudne całe.
No, musisz dać całe do buzi.
I...
Nie jest takie złe, naprawdę. Chrup, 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 chrup.
To żyło kiedyś?
Nie. To nie jest, jak to było, mrucholew.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Mrówkolew.
Czekaj, czekaj, nie.
No masz trzy szanse.
O nie, to jest niedobre.
Czemu mi to smakowało?
To jest niedobre. To smakuje jak to takie... Te ciastka takie chrupkie, niesłodkie, te bake rollsy, to tak smakuje.
No to jest suszone, co prawda, ale to nie są bake rollsy, także masz jeszcze dwie szanse.
Wiem, że to są bake rollsy, tylko tak smakuje.
Bo w sumie jednak niedobre, <laughs> tak teraz.
No, to jest niedobre.
No, nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, co to może być. Niż przyprawę jakby czuć w tym.
No zgadywałeś, że cebula, no ale to nie jest cebula, to może coś w tym...
To jest... Nie wiem, co to. To jest złe.
Poddajesz się?
Tak, poddaję się.
Dobra, to były buraczki suszone.
W życiu bym nie zgadł, że to buraczki suszone.
Nazywają się buraczki chrup chrup.
Ej, w życiu bym nie zgadł. Nie jadłem nigdy tego.
Dobra, czyli jedno zgadnięte, drugie nie.
No nie.
Teraz znowu coś prostszego, co myślę, że zgadniesz od razu. Będzie na łyżeczce, już ci nakładam.
W sumie nie było złe.
Teraz to jest to, proszę, trzymaj łyżeczkę. Tylko znowu nie wywal, nie wylej.
Trzymam?
Także trzymasz, no.
A gdzie jest końcówka bułeczki? Znaczy...
<laughs> Bułeczki.
<laughs>
Nie wiem, jest końcówka bułeczki, ale tam jest końcówka łyżeczki. <laughs> Ktoś się boi tak wszystkiego.
Nie jest kupa, nie?
Nie.
To jest kwaśne.
<laughs>
Smakuje jak dżem.
No jak drzem? Serio? Jak drzem?
Dżem.
Mówi się dżem, a nie
Dżem?
Nie. To nie jest dżem.
Nie dżem. Nie.
To nie jest dżem, to jest słone.
Pewnie że to jest słoiczku, ale to nie jest dżem. Masz dwie szanse już.
W sensie konfitura też się nie liczy, nie?
Nie.
Nie, no nie wiem.
Nie możesz trafić do własnej buzi łyżeczką.
<laughs> No bo ja nie wiem, ja się boję tego. Jest kwaśne strasznie.
Kwaśny?
No? Ja się boję, no. No jak to nie jest dżem, to ja... Czekaj, nie.
Przecież dżem nie ma takiego smaku w ogóle. Jaki smak by to musiało mieć?
To jest niedobre. Nie, ja tego nie jem.
<laughs> To wszystko jest niedobre. Poddajesz się? <laughs>
No.
To jest koncentrat pomidorowy.
Jezu, czemu tego nie zgadłem?
No właśnie myślałem, że powiesz, że ketchup albo coś, a nie dżem.
Nie! To smakuje jak dżem. Przecież pomidor to jest owoc, nie?
Według Unii.
No właśnie, więc halo, jest teoretycznie koncentrat pomidorowy, to powinien być dżem.
<laughs> Ale jesteś... No ale nie powiedziałeś, że to jest dżem z pomidorów, także nie zgadłeś.
No dobra. I czemu to smakowało jak dżem? O co chodzi?
Teraz zostały ci ostatnie dwie rzeczy.
Co jest ze mną nie tak?
Według mnie najtrudniejsze. Jedną z nich już część z was miała okazję poznać na odcinku którymś. A tego jeszcze nie było i <laughs> trochę się obawiałem, kupując to, że mnie zabijesz. Ale w sumie jesteś sympatycznym, miłym youtuberem, także...
Nie, jestem niemiły.
Nie, jesteś niemiły, to dam ci coś gorszego.
Nie, jestem miły.
Dobra, zaczniemy od tego, bo gorzej, tak, jak zjesz to, to gorzej już być nie będzie.
No nie.
Dam ci to może na łyżeczkę, ewentualnie...
Brzmi jak tiktaki, to są tiktaki, prawda?
O, dam ci do tego, abyś tak sobie tak, o. Tik-tak, no dobra, przesadziłem.
No tak to brzmi, ja sobie... No ja nie wiem, to jest straszne.
To musisz dać, masz taką małą miseczkę i to musisz tak jednym ruchem sobie tak do buzi, ams.
Okej. Okay. Całe?
Całe, no.
Jezu Chryste, co to, skorpion jakiś?
Co? Skąd skorpion?
To?
Tak. <laughs> Tik-tak, tik-tak.
Ja się boję.
Ale powiem ci, ma też dwie kalorie jak tik-tak.
Okej.
A.
No.
To jest najgorsze, mówisz?
No.
To jest bez smaku, jak węgiel smakuje.
A tobie to smakuje? Dlatego ci mówiłem, że musisz całą tą miseczkę sobie wsadzić do buzi, bo tak to nie poczujesz chyba smaku.
To jest pułapka, nie?
Nie. No jak jedno ci zjadłeś i ci nic nie ma. Ja myślę, że to jak właśnie tak całe sobie wsypiesz do buzi, to poczujesz smak.
To jest creepy, ja w ogóle nie mam pojęcia, co może być. To jest jakiś suszony popcorn? Nie wiem, nie wiem.
Suszony popcorn?
Ja jestem w tym beznadziejny.
Nie przejmuj się.
A, czuję coś.
No. To jest takie słone, bardziej słodkie.
Czy czuję tekturę? Ale ja wiem, że to nie jest tektura.
Tekturę. No.
Nie, to nie wiem, co to jest, co to jest? Nie poddaję się, nie, usłyszałem, nie.
To zobaczysz, co to jest, jak skończymy twoje challenge, dobra? To będzie takie na ostatnie.
Gdzie jest woda?
Czyli nie zgadłeś?
Gdzie jest woda?
Tu. Ale jak chrupka. Mniam, mniam, a, mniam, mniam, mniam.
O nie, to są małe dzieci.
A <laughs> to są płody dzieci. Dobra. No to gorzej, jak mówiłem.
To były karaluchy jakieś?
Nie, to jest moim zdaniem gorsze o wiele.
O Jezu. Ja byłem miły, ja fajne rzeczy ci dałem.
Czekaj, bo urwę ci taki kawałek. I to będzie twoja ostatnia rzecz.
Coś muszę wziąć?
Tak, daj do rączki, proszę.
O Jezu. To jest duże. O nie, to się wygina.
<laughs> Może żelka jakaś?
Nie, to nie jest żelka. To coś żyło kiedyś.
<laughs> Nie.
Mogę się założyć, to żyło.
Nie.
Nie, <laughs> straszne.
<laughs>
Czy wszystko smakuje jak tektura?
Czemu tak ci wszystko smak? Masz jakieś kubki smakowe, nie halo?
Ja ci dałem takie proste.
Mówiłem ci szalej. <laughs> Chcesz jeszcze kawałek, czy nie?
Nie, co to jest? Nie podaję się, nie umiem tego.
Dam ci serwetkę, proszę.
Co to jest?
Masz serwetkę. Ogólnie to jest karma dla psów, ale <laughs> z wołowiną taka.
Ty taki jeszcze większy kawałek odgryzłeś.
A ty taki duży kawałek. A przedostatnia rzecz to były smażone, solone świerszcze.
Ja ci dałem smaczne rzeczy.
<laughs>
A ja ci dałem smaczne rzeczy!
A więc mówiłem wam zawsze, że wszystko leży w psychice to co jemy i na przykład widząc te chrabąszcze
Mogę to zmienić? O, fu! On mi mówi, że mu jakieś lajtowe rzeczy do jedzenia. Tak mi powiedział, lajtowe rzeczy. Że łagodne. Gdzie macie łazienkę?
<laughs> tam. No i Karol musi skorzystać z łazienki, a my za chwilę widzimy się w rzeczach, które będę zgadywał ja.
O mój Boże. Siemanko, witam was w mojej kuchni. W dzisiejszym odcinku będziemy prowadzić degustację. Degustację nie byle jaką, ponieważ mamy pełno różnych wybornych posiłków.
Patrzcie się, jaki rozgadany teraz nagle się zrobił.
Dokładnie mówiąc 5. Tak, jestem bardzo rozgadany, ponieważ poszliśmy tutaj do sklepu z Kosperem i wybraliśmy najlepsze produkty żywieniowe.
No.
Bo stwierdził, że moje były za trudne.
Nie, no po prostu stwierdziłem, że można było dobrać lepiej.
Dobra, dawaj pierwszą rzecz, bo się zaraz zesikam.
Ojej, teraz nie znam kolejności. To jest dobre, bo tu jest tyle fajnych rzeczy.
Wszystko pewnie do picia.
Okej, nie wszystko do picia. <laughs> Dobra, zaczniemy od czegoś fajnego. O nie, dobra.
Dajesz mi czy nie?
Tak, trzymaj, po prostu chluśnij sobie to.
A to jest w tym kubeczkach?
Chluśnij, chluśnij, chluśnij. <laughs>
Na raz.
No raz.
Kurwa. Olej? Co to jest?
<laughs>
Kurwa, olej z tuńczyka? Pachnie jak tuńczyk.
Nie za bardzo wiem, jaką odpowiedź zaliczyć tutaj.
Fuj. Pachnie jak... O fuj.
Co, nie smakuje ci? Wiesz, to ludzie to jedzą.
Albo biały. Je czy pije?
Niektórym to smakuje.
No i mi to smakuje jak... Są w puszce takie tuńczyki i to ten olej, co one są w tej zalewie takiej.
No dobra, dobra, tak. To nie jest tuńczyk, ale to jest ta zalewa, dobrze. Z ryby jakiejś tam.
Pachnie jak tran i smakuje jak tran. O chuj.
<laughs> Fu, okropnie. To jest podłe.
No, dobra.
Nie, dobra, to najgorsze za tobą.
A mi ta śmierdzi z buzi, <laughs> fuj, taką rybą.
Czekaj.
To nie wąchaj.
Ale
A, mam zatkać nos, no dobra.
<laughs>
to na raz trzeba, bo
Gdzie to jest?
Tu jest.
O nie, polałeś mnie tym chyba.
Okej. Dobra, po prostu pij.
O!
Coś się śmierdziało ci z buzi, tak? Bo widziałem, ci śmierdzi z buzi.
To jest sprytus?
Dobra, już dwa zaliczyłeś.
Fuj! Ale parzy!
Chcesz wody? Dobra, to masz... Tak, więc to była zalewa z ryby.
Ale mi wyparzyło z języka, o fuj!
Spirytus.
I teraz już nic nie powiesz.
Ścierpły mi usta!
Okej, no mówiłeś, że ci nieświeżo pachniało, no to teraz nie przyczepisz się do tego.
O! Teraz... Fuj!
Okej.
Gorzej niż te fasolki.
Ciekawe, czy gorzej niż chrząszcze.
Chrząszcze, chrabąszcze.
Okej, to teraz myślę, że coś...
Jestem słodka.
O! <laughs> To będzie dobre.
Ogólnie to chciałem powiedzieć, że już wygrałem, bo jest 2 do 1.
No wiem, no ale nie będziesz kapeniać, no nie? Tak chluśnij też sobie.
Też?
No chluśnij.
A nic nie leci. Co to za proszek? O fuj, co to jest?
No co to jest? No powiedz.
Gałka uszkatowa? O fuj.
O nie, czemu to tak to bawi? O, przepraszam.
To jest jakaś przyprawa.
No ale jaka? Możesz jeszcze spróbować.
O, czekaj.
Spróbuj jeszcze.
Cynamon.
<laughs> No dobra, póki co zgadniesz wszystko.
A. Dobra, daj mi wody. <laughs> Fuj.
Może zgadnie wszystko, ale jaka zabawa.
Właśnie, jakim kosztem?
To mi zostało wszystko w zębach.
Chcesz spirytusem popić?
Nie.
Może pomogło. To teraz chyba bardziej lightowego, nie wiem. Czekaj, to trzymaj, trzymaj, w sumie masz łyżeczkę.
Czekaj.
Trzymaj, o proszę.
Gdzie jest tył?
O, tutaj jest. To jest przodem, przodem, okej, tak.
Wyleję to? A już przodem jest.
Dobrze, tak. O, dokładnie tak.
Mniam.
A tak Nivea?
<laughs> Nie no co ty, jeszcze jedno chcesz?
Nie?
Trzymaj jeszcze jedno.
A to jest jadalne na pewno?
Tak, to jest jadalne. To nie jest krem.
No weź do buzi.
No ale to smakuje jak krem Nivea.
<laughs> To już wie, jak smakuje, nie? Już nie pierwszy odcinek. Nie no, spoko.
Nie wiem co to, ale...
Nie smakuje ci?
Nie, w ogóle to nie ma smaku. To smakuje jak nic. Jak ten krem Nivea, identycznie, naprawdę. Nie wiem co to jest.
Czy ty wypijesz cały ten spiryt? O nie, ty...
Nie, wrzuciłem go do miski, bo mnie poparzyło.
<laughs> Dobra, <laughs> już się zastanawiałem.
Nie wiem co to jest.
Nie wiesz, co to jest. Czyli nie zgadujesz nawet.
Nie. Znaczy, no wiesz, jakiś krem, ale no nie.
To smalec był.
Serio? To był smalec?
To był smalec.
Ja myślałem, że smalec jest niedobry, a to w ogóle nie miało smaku.
A tu proszę. Pyk. A i to nie zgadujesz wszystkich.
Nawet tłuszcze.
Może nie ma smaku przez to, że masz sparaliżowane.
<laughs> No właśnie.
Może.
Już nerwy ci nie działają.
<laughs>
No dobra, zostało...
To nawet tłuszczem nie smakowało.
O nie. W sumie teraz... To będzie już ostatnie, nie?
Mhm.
To będzie ostatnie. Nie wiem, gdzie... Nie wiem, czy to ci było... Nie wiem, czy to dobry pomysł ci dodawać.
Zasłonię.
W sensie zasuń nos.
Dajesz! Nos? Okej.
No, to możesz zgadnąć.
Dobra.
To jest podłe akurat. W sensie...
Gdzie ma łyżeczkę, czy co?
Tak, trzymaj łyżeczkę.
Przodem, tak?
Tak, no weź sobie. To jest podłe. To jest podłe. O Jezu, nie. Smakuje ci?
Kurwa, jakieś jabłko?
No mów dalej.
Jabłko ze słoiczka dla dzieci?
Blisko. Co to będzie?
Kurwa, aż katar. <laughs> Nie, mi to smakuje jak taki gerberek. Taki...
Znaczy, no dobra, no chyba można zaliczyć. Nie, to jest jedzonko Kaspera. <laughs>
Serio? O nie! Ja widać, że z kosza wyjęliście? <laughs> Kuźwa. Ta kasza.
Wyjęliście to z kosza?
Uj. Tak zwane śmieciowe żarcie.
O!
O fuj, jak ta miska wygląda, niech sobie patrz. A, sprytus się wylał.
Nie. To jest zło ten challenge.
O hit.
Nie, spoko.
Ale ten smalec? Masz tu go, pokaż go.
No nie, już zjadłeś go. O, masz, dziabnij sobie kostki.
Ale tą kostkę. Nie, nie chcę więcej.
Weź gryza.
Ale serio, jak ten z od tego.
Jeszcze były ziemniaczki, a nie dostałeś.
Gostek, kostek i czemu to masło je. Ale no, jak powącham, to czuć, że pachnie takim tym.
No właśnie. A?
Ale smaku nic w ogóle. Aż byłem zdziwiony, myślałem, że smalec właśnie jest taki tłuszczowy, nie smak.
No to widzisz.
A w ogóle tłuszcze nawet nie czuć, skosztuj sobie.
Nie, nie chcę, dzięki.
Ogólnie jestem cały w cynamonie.
Mam nadzieję, że ci smakowało.
Tak, było super. Bałem się bardziej niż to było warte. Ale to jedzenie z kosza tego wam nie podaruję.
Ale znaczy to było na wierzchu.
Nie szkodzi, <laughs> ale o, fuj.
No cóż, no.
No dobra, no także tu zaraz zobaczcie zbliżenie znowu na stolik. Także to był kolejny odcinek Zgadnij co to, zgadnij z kim. <laughs> To tak fajnie wyglądałeś w tych okularach i to tak podobało mi się.
Dzień dobry. Dzięki. Mi się nie podobało, bo jadłem chrząszcze. To nie było fajnie.
No, to nie są, to są, czekaj, są świerszcze.
No jeszcze lepiej.
I to jeszcze solone, stary rarytas z Dubaju.
Pozdrawiam Sebastiana, dzięki za takie rarytasy, przywoź częściej.
Nie.
No, także dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, jak to teraz trzeba tak mówić. Coś tam dzwoneczek jeszcze dawajcie.
Ten dzwoneczek, no dzwoneczkujcie, ziomeczki.
Dzwoneczkujcie, yo, yo. Wbijajcie na kanał do Dealerka. I my widzimy się znowu kiedyś, tym razem już u Karola.
Tak. Nie wjazd na chatę.
Także trzymajcie się. Nie wjazd na chatę, dokładnie. Trzymajcie się, cześć. Ja tak upiłem i tak na początku nic myślałem, że woda mineralna, że mnie wkręcacie, nie tak <gasps> zacząłem tak patrzeć po ryju.
No, no, no. Nie no. Chlusnąłeś ładnie tam.